Cześć, z tej strony Nus, dzień dobry w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj budujemy sobie piekarnię i od razu mówię, jeśli ktoś nie ogląda moich rozgrywek, to z góry mogę przeprosić, bo pewnie nie zrozumie niektórych dygresji, <laughs> bo tak naprawdę buduję tę piekarnię głównie z myślą o swojej rozgrywce, jednej z rozgrywek. I oczywiście jakby ona będzie normalnie udostępniona i tak dalej, natomiast mogę przez chwilę gdzieś tutaj poruszać jakieś tematy związane z rozgrywką, bo jakby taki był zamysł, po to też to buduję. Dlatego z góry sorry, jeśli nie rozumiecie, ale no tak wyszło, <laughs> że tak powiem. I od razu z góry też proszę, słuchajcie, jeśli ktoś z Was ma większe pojęcie o piekarni ode mnie, bo powiem Wam szczerze, że chyba jedna jedyna piekarnia, jaką kiedykolwiek zbudowałam, to była zaraz po tym, jak wyszedł ten dodatek i nigdy więcej się w to nie bawiłam. Nigdy więcej chyba nie miałam własnej działalności, że tak powiem, w tej grze. Mam wrażenie, że strasznie dużo rzeczy mnie omija, <laughs> jakby. Muszę to wszystko nadrobić. Więc dajcie znać, jak to powinno tak naprawdę działać, w sensie co w środku powinno być, bo zobaczycie za jakiś czas, że dałam dwie te takie lodówki jakby chłodziarki, czy są to jak zwał, i zrobiłam też półki, ale jakby za kasą w takiej zamkniętej części, gdzie teoretycznie tylko moja simka ma dojście, znaczy powinna mieć tylko ona. I teraz nie wiem, czy na tych półkach jakby z tyłu za nią mogę stawiać jakieś jedzenie, czy ci simowie jakby będą mogli z tego wtedy kupować, jakby korzystać, czy oni muszą jakby stać koło tego i tego praktycznie dotknąć, tam, że tak powiem, ściągnąć sobie sami ręką osobiście, żeby mogli to wziąć, kupić, bo nie wiem, jak to jest i nie chcę tutaj zrobić jakiegoś, że tak powiem, błędu. Oczywiście ja to sprawdzę, czy to działa wszystko, zanim to udostępnię. Natomiast zastanawia mnie to właśnie, bo teoretycznie jakby wiecie, w normalnych piekarniach czy jakichkolwiek sklepach, no to stoją rzeczy na półkach z tyłu i normalnie można to kupić, tak? Tylko że my w życiu jakby nie musimy tego, że tak powiem, <laughs> zmacać ani stać przy tym, żeby to kupić. A w Simsach nie wiadomo jak jest. Także jeśli ktoś się orientuje w tym temacie, to dajcie znać, a jak nie, no to będziemy to sobie sprawdzać najpóźniej pewnie przy rozgrywkach, jeśli wcześniej mi się nie uda. Słuchajcie, budynek jest dość specyficzny, jak widzicie, <laughs> natomiast jest on trochę w stylu tego bubble tea, które budowałam już swego czasu. Jest na tej samej zasadzie, zresztą z tymi samymi kaflami, tylko w innym kolorze zrobiona ta, jak to się nazywa? To podwyższenie, ten zamiast dachu, to platforma? Platforma, to jest chyba dobre słowo, <laughs> którego chciałam teraz użyć.
Więc i one mi jakoś tak pasują tu klimatycznie. Ta piekarnia co prawda jest na totalnym końcu świata, bo tutaj jest ta działka, swoją drogą piękny jest widok z tej działki. Ale ona jest też niedaleko tego parku rozrywki i jakoś mi ten klimat tego budynku, w sensie z tą platformą i z tym dachem, z tym pseudodachem, on mi jakoś tu bardzo pasował po prostu, a jeszcze przy okazji był w tym samym stylu co to Bubble Tea, więc uznałam, że jakby trochę całe miasto, cały świat na jedno kopyto, że tak powiem, w sensie pasujące do siebie, tak? Bo to z jednej strony jedni mogą uznać, że źle, drudzy mogą stwierdzić, że bardzo dobrze, że są takie same, czy tam, znaczy podobne, w tym samym stylu. Także tak to zrobiłam na tej samej zasadzie. Chciałam tylko użyć trochę innych kolorów, bo to Bubble Tea jest pomarańczowo-zielony, na pewno jest zielony, nie chcę skłamać z tym pomarańczem, mogłam teraz coś ściemnić, ale tak mi się wydaje. Starałam się też, od razu mówię, użyć tylko licealnych lat i podstawki. I teoretycznie prawie mi się to udało, oprócz tego, że użyłam kuchni nie z podstawki, której są dosłownie 3 szafki na krzyż. I chyba stolików na zewnątrz użyłam z razem raźniej. W sensie jakby cały budynek, cała bryła, umeblowanie właściwie w środku. Znaczy, no siłą rzeczy jeszcze musiał być witaj w pracy, żeby były te lodówki i kasa sklepowa. Natomiast jest bardzo mało tych jakby innych dodatków, więc jeśli ktoś ma ograniczony zasób dodatków, to myślę, że bez problemu może korzystać. Nie będzie musiał bardzo dużo sobie dokładać po swojemu, bo budynek jest praktycznie gotowy. I nawiązując do rozgrywki, słuchajcie, tak jak wam wspominałam ostatnio w ostatnim odcinku, 2 dni temu, to no nie wyszedł on najtańszy. Abi ma chyba 17 tysięcy, no teraz już trochę sobie dorobiła, ale no do 30 chyba 3, bo tyle kosztuje ten budynek, no niestety trochę jej brakuje. Także nie wiem, co z tego będzie. Nie wiem, czy będziemy tak, jak też rozmawiałam z wami, znaczy ja do was <laughs> mówiłam. Nie wiem, czy by jej nie zrobić jednak czegoś u niej na działce. W każdym razie chciałam zbudować tą piekarnię, tym bardziej, że zastanawiam się tylko też, czy ona będzie działać tak, jak się jej nie ma, bo sklepy, z tego co pamiętam, kiedyś przynajmniej, teraz z tymi bugami też i z tym wszystkim trochę się też zmieniło, działały jakby normalnie, że jak był, dla mnie przynajmniej, tak? Że jak był sklep sobie jakiś tam stał i ja sobie do niego poszłam, to tam normalnie można było coś kupować, ale zastanawiam się, czy piekarnia działa. Pewnie nie, no bo to nie jest piekarnia, tylko sklep, no i stoją lodówki i znając życie pewnie nic tam nie ma. Ciekawe, ciekawe jestem, jak to wtedy jest. No nieważne, taka mała dygresja. Nie wiedziałam, jak to do końca rozwiązać tak naprawdę na tej działce, bo ja strasznie nie lubię tych działek w tych Simsach, a takich jest mnóstwo, takich wyrwanych z kontekstu. No bo to jest jakby świetna działka, można jakiś domek letniskowy, <laughs> że tak powiem, bo to jest na końcu świata, praktycznie zaraz, no tu nie ma plaży, ale zaraz przy wodzie. Ale nie było innej działki tak naprawdę dobrej na tą budowę.
w tym świecie, bo w tym centrum powiedzmy, no jest nasz dom, jest to bubble tea, jest biblioteka i tam właściwie nie ma więcej działek. No jeszcze jest ta działka tam jakby na górze, że tak powiem, i tam chyba, nigdy nie wiem, dyrektorka tam mieszka? Chyba tak, chociaż mogę coś ściemniać. No to nie będę jakby wrzucać z domu, <laughs> że ta działka na tę piekarnię była totalnie za duża, już totalnie bym nie wiedziała, co tam po prostu zrobić naokoło. I jakby tutaj w tej części chyba, tak, jeśli się nie mylę, na tej największej działce jest park. No oprócz tego mamy jakiś taki starter, dom na wynajem i ten dom, gdzie mieszka Savannah i Sydney. Więc jakby zabrakło mi działek tak naprawdę <laughs> na ten budynek. To jest jeden z tych światów, w których, wiecie co, ja jak gram, gram rzadko, ale jak gram, to staram się raczej mniej więcej grać w świecie, w którym, znaczy poruszać się generalnie tylko po świecie, w którym gram, no bo siłą rzeczy na co dzień też nie jeździmy, już to kiedyś mówiłam, nie jeździmy, no chyba że mieszkamy na totalnej takiej wioseczce, wioseczce i jakby nic nie ma, chociażby do pracy musimy dojechać, ale raczej trzymamy się w obrębie mniej więcej swojego domu, tej samej miejscowości, tak? Ale są te światy tutaj w tej grze, które są tak małe, już nie mówię o tych okultystycznych, bo to w ogóle jakby pominę, ale no tak jak tutaj, jakby oprócz tej biblioteki, tego bubble tea, ja właściwie nie jestem w stanie nic więcej tu zrobić. Znaczy oczywiście jestem w stanie, tak, bo mogę się pozbyć domów i zrobić jakby budynki publiczne, ale też no nie o to mi chodzi teraz, żeby wszystkie domy nie były domami, tylko budynkami publicznymi, żeby mój jeden sim w całym świecie mógł gdzieś chodzić i jakby zwiedzać, <laughs> bo to bez sensu. Więc to była jedyna możliwa działka dla mnie, według mnie. Użyłam znowu tej samej kuchni, co ostatnio i w tych samych kolorach, co ostatnio. Znaczy lodówka i kuchenka jest w tych samych kolorach. Jestem zakochana w tej kuchni i jestem zakochana w tym połączeniu z tym, z tą miętą, z tym seledynem, turkusem. Nie, turkus jest chyba bardziej niebieski. Nie znam się. O, w każdym razie właśnie, jak widzicie tutaj postawiłam te dwie lodówki. No lodówki domyślam się, że działają normalnie, czyli że jakby nie muszą ich macać, w sensie one są w stronę, w drugą <laughs> stronę za szkłem jakby są do tych kupujących. No ale podejrzewam, że skoro tak są zrobione, to działają normalnie. Natomiast z tyłu robię te półki teraz i wybrałam te akurat, to nie ma znaczenia jakie, w sensie w mojej historii <laughs> teraz nie ma znaczenia jakie. I zastanawiam się, czy jak poustawiam na tych półkach właśnie jakieś ciasta, ciasteczka i tego typu rzeczy, to czy będą mogli to kupować. Bo nie ukrywam, że te puste ściany nie chciałam tam zawieszać jakichś plakatów, bo to trochę bez sensu, zresztą te kafle są tak piękne, że szkoda by było.
Ale jak się okaże, że to po prostu nie działa, te półki z tyłu i to bez sensu, to nie wiem, coś tam trzeba będzie poustawiać, nastawiać, bo już nie chcę się ich pozbywać, bo mówię, podoba mi się to, że one tam są i są w ten sposób, w jaki są. Natomiast no szkoda, żeby teraz stały puste, w ogóle bez sensu. <laughs> Więc jeśli ktoś się orientuje jakby zawczasu, to dajcie proszę znać, czy to może tak być, a jeśli nie, to po prostu sobie to sprawdzimy. Użyłam też swojego, znaczy to nie jest mój patent w żaden sposób, ale tego patentu w cudzysłowie, z tym, że były różne krzesła, bo ja bardzo to lubię. <laughs> Wiem, że niektórzy z Was mogą uznać, że to jest jakiś totalny eklektyzm albo w ogóle beznadziejne to jest, jak można tak robić, przecież to w ogóle bez sensu. Ale mi się to po prostu podoba. <laughs> Często gęsto w takich miejscach publicznych szczególnie. Zresztą w domach często też. No, w domach to w ogóle lubię często, tylko że ja uwielbiam jakieś rags to riches i tego typu rzeczy, że w ogóle każde krzesło jest inne, bo wiecie, znalezione czy coś. Także ja lubię takie akcje, bardzo mi przykro, jeśli to się komuś nie podoba. Kolor krzeseł zawsze można zmienić. Tak. I słuchajcie, tak naprawdę jeśli chodzi o środek, to będzie właściwie tyle. Jedyne co, to miałam oczywiście problem z zasłonami, bo uznałam, że nie będę tu wieszać tych firanek z licealnych lat, bo to bez sensu. Potem stwierdziłam, że w ogóle nie będę wieszać firanek, bo bardzo rzadko raczej w takich miejscach są takie firanki, firanki. Znaczy może w jakichś takich bardziej pseudoeleganckich, miastowych, ale ta taka nie jest, ta miała być taka trochę bardziej, że tak powiem, retro. Tak coś w tym stylu. Więc zaczęłam kombinować z tymi zasłonami, tymi, o matko, żaluzjami. To są żaluzje. Natomiast żadne mi nie pasowały i niestety to jest kolejna rzecz, która jest z jeszcze innego dodatku niż miał być. Także chciałam się pochwalić na początku, że chciałam ograniczyć te pakiety, ale niestety nie wyszło. Ej, to jest podstawki. Dobra, cofam. Cofam to, co powiedziałam, jestem super. <laughs> Przepraszam. Ale skończyło się na tych roletach, bo uznałam, znaczy żaluzjach, bo uznałam, że tak po prostu będzie najlepiej. I jeszcze na tej jednej ścianie pod tym oknem, co przed chwilą uwieszałam te zasłony, powiedzmy, nazwijmy to, nieważne, postawiłam tą biblioteczkę z licealnych lat, bo uznałam, że ta ściana jest taka długa, pusta, jest bardzo dużo okien wszędzie, więc też nie zawiesimy nie wiadomo ilu obrazków i plakatów, nie wiadomo czego jeszcze, bo nie ma na to po prostu miejsca. A chciałam, żeby coś się trochę więcej działo. I chciałam postawić też trochę kwiatów, bo uznałam, że będzie przyjemniej. Ale to był dzień, że nie chciałam postawić kwiatów. Znaczy ja bardzo chciałam, ale bardzo nie potrafiłam. Żadne mi się nie podobały, żadne mi nie odpowiadały, wszystkie były brzydkie. Udało mi się postawić na stolikach jakieś takie małe kwiatki, żeby po prostu coś było i nie było tak smutno i nudno, że tak powiem. Ale totalnie nie był to dzień na stawianie jakichś kwiatków gdzieś w kącie, żeby było żywiej. No po prostu to nie był ten dzień. A też, nie wiem, może też one nie do końca mi jakby gdzieś pasowały i to tak wiecie, z jednej strony chciałam, a z drugiej strony by to było trochę na siłę.
Nie wiem, tak sobie gdybam. W każdym razie, no, ozdób w środku jest tak naprawdę mało, bo ich praktycznie nie ma. <laughs> Powiem wam tak szczerze. Oprócz tego, że na każdym stoliku jest właśnie menu, jest jakiś tam mały kwiatek. Są jakieś dwie chyba czy trzy ozdoby na tych półkach, które są z tyłu. Jakby, no i to na ciasteczka. Aha, i tu, gdzie teraz stoi to na ciasteczka, postawiłam ekspres. Ekspres postawiłam w stronę jakby klientów, no bo ja im kawy robić nie będę. I też nie wiem, czy on będzie działał i czy będzie działał dobrze, tak jak powinien, w sensie, żeby oni sobie tą kawę robili po prostu, za darmo, bo za darmo. Ale uznałam, no, że w takich kawiarniach jest ekspres do kawy zawsze. Fakt, że trzeba ją zamówić, za nią zapłacić, a nie dostawać ją za darmo. Tak jak tutaj ja będę stratna na tym, tylko wydałam grube pieniądze na ekspres. Ale uznałam, że to jest fajny pomysł i będzie to spoko pasowało, aczkolwiek w związku z tym też podniosłam cenę lokalu. <laughs> Więc po raz kolejny coś za coś. Wszyscy wiemy, jak jest. I jeszcze jedna rzecz, co mnie bardzo rozbawiło. Walczyłam z tymi kwiatami i to, co ja wymyśliłam na zewnątrz. W sensie to nie jest nic też pewnie odkrywczego, ani jakby nic nadzwyczajnego, ale znalazłam jakąś taką skrzynkę z kwiatami. Ja nie mam pojęcia, mam wrażenie, że pierwszy raz ją widziałam na oczy. I oto. Ja nie wiem, co to jest. W sensie jakby to pewnie jest od zawsze, bo to jest z podstawki. Może ewentualnie doszło w którejś aktualizacji, bo wygląda bardzo dobrze jak na podstawkę. Natomiast zrobiłam z tego kwietniki. I tak, po raz kolejny zużyłam dużo pieniędzy na pierdoły, natomiast wydaje mi się, że jedna taka podstawka, znaczy jedna podstawka. Jedna taka doniczka kosztuje chyba 50. No poza tym, że dałam ich bardzo dużo, bo po dwa na okna, okien 5, znowu wchodzi matematyka, 10 razy 50, 500. Obliczyłam. <laughs> Nie wiem, czy dobrze, poprawcie mnie w razie czego. No więc jakby mogłam tego nie robić, ale wiedziałam, że żadna z tych, które są jakby w grze stricte po to stworzone, nie będzie nam pasowała, więc dałam po prostu te. I wydaje mi się, że jakbym jeszcze teraz, tak sobie myślę, z debuga dodała jakieś kwiatki do tego, a żeby były nie tylko te kaktusy. Tracę głos, przepraszam, nie wiem dlaczego. <clears throat> To już w ogóle byłoby świetnie. Wiecie, trochę to jeszcze ożywić. Myślę, że byłoby spoko. No i to jest ten moment, w którym walczę z kwiatkami i do niczego mądrego, jak widzicie, nie dochodzę, nie dojdę i jakby <laughs> tyle z historii z kwiatkami. Postawiłam te kaktusiki i na tej drugiej półce jeszcze postawiłam te takie jakby puszki stare od herbaty, czy coś takiego z tymi takimi ala ziołami, nie? Więc to też postawiłam, bo stwierdziłam, że nie wiem, świeże zioła do ciasteczek, będzie to spoko wyglądało. <laughs> Nie wiem, zbliżamy się do końca, więc dziękuję Wam za dzisiaj. Nagadałam się bez sensu. Jak zwykle, przykro mi, mam nadzieję, że lubicie mój chaos. <laughs> Inaczej raczej nie będzie, chyba że kiedyś, nie wiem, dojrzeję do mówienia inaczej. W każdym razie dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że po świętach macie pełne szczęśliwe brzuszki i wracamy z nową mocą, z nową siłą i z nowymi planami i pomysłami.
Trzymajcie się cieplutko w takim układzie. Do usłyszenia jutro, bo jutro kolejna budowa i wracam do Was od czwartku z normalnymi odcinkami. Wracam z wyjazdu. Trzymajcie się ciepło jeszcze raz. Cześć!